Siemaneczko, z tej strony Derbi. Zagramy dzisiaj w Mobile Legends, a będzie to mecz rankingowy o rangę arcymistrza. Dobra. Szukamy meczu. Ogólnie plan jest taki, żeby zagrać Mią, troszkę pobuszować w dżungli, ale no zobaczymy, co tam nasi koledzy z drużyny powybierają i postaram się jakoś dopasować. Emblematów jeszcze mało. Jakieś zadania codziennie sobie podbieramy. O! Szukam jakiś mecz. Dobra, jak to się układa. Mhm. O, jest Popol. Dobra, weźmiemy w takim razie Balmuda. Heh, pierwszy mecz. Dobra. Co weźmiemy do Balmuda? Pójdziemy na bota, ożywienie nam się może przydać. Na razie flika jeszcze nie mamy. Tylko pod co teraz pójść? Pod tankę chyba by było dobrze. Ale dobra, zrobimy coś takiego. Pyk, pyk. Okej. Pierwszy mecz Balmudem i mecz o najwyższą moją rangę. Jak na razie arcymistrza. Będzie ciekawie. W ogóle tego skina do Balmuda odebrałem, jeżeli dobrze pamiętam, z tych siedmiodniowych. To trzeba się siedem dni pod rząd logować i to jest za siódmy dzień. Był tam jeden z trzech skinów do wybrania. Wybrałem właśnie do Balmuda. To jest chyba tylko jednorazowo na początek gry, czy coś takiego. Ogólnie to jest moje nowe konto, bo stare niestety utraciłem. Tam ogólnie grałem od pierwszego sezonu, potem miałem długą przerwę, no i teraz chciałem właśnie wrócić. Niestety nie mogłem uzyskać swojego starego konta, więc zacząłem od nowa. Obrona fizyczna, niech będzie to. Dobra, pójdziemy topa. Z Z farsą, okej. To nie jest zła farsa. Mamy dwóch Polaków w teamie, zobaczymy, jak się spiszą. Ogólnie nie lubię grać. Nie lubię, może nie potrafię grać właśnie postaciami, o, które atakują z bliska. Ponieważ cały damage przyjmuje. No już <laughs> nie mam pół H P. Także tego. Postraszymy trochę. Ogólnie na początku ten krab jest właśnie mały, jest słaby, więc może się dobrze byłoby go zrobić. Przy jak najmniejszej stracie. Super. Nie. Butów na razie nie, ponieważ mamy mgnięcie. I na spokojnie, nie ma co się pchać pod wieżę. O, kolejny mały krabik. Chyba są dwa małe kraby i dopiero później ten normalny. Czy normalny, kiedyś to w ogóle było inaczej. To wyglądało. Tutaj mamy... Zaraz wam jeszcze pokażę. Mi się wydaje dziewięć sekund po dziesięć. A, nie pokażę, bo farsa sobie wzięła. Ale nie mam problemu. Póki nam nie zabierają przeciwnicy, to mi to odpowiada. O, i teraz jest normalny krab. Oho, mamy tutaj kolegę z góry. Ale Eudora po prostu się tutaj wybrała na zwiedzanie. O, teraz mamy właśnie dziesięć golda. Z dziesięć sekund. No i to jest trzydzieści sekund. Okej. Oj, oj, oj. No i mogłem wcześniej tego ożywienia sobie rzucić, bo wyglądało to zupełnie inaczej, dużo lepiej. Udało się, niestety nie. Przegrywamy jeden dwa. Gold praktycznie na remis, ale zaraz pada czwarty tier. Level, co ja pierdzielę, czwarty level. Sam odblokowuję ultę, no a wtedy gra wygląda troszkę inaczej już. Mamy tu mgnięcie, bardzo fajnie. No, mgnięcie też jest tym plusem, że te budki nie trzeba tak od razu już budować. Tym bardziej, że cooldown jest niski. Kierpce. <laughs> Bardzo mi się podobają te spolszczenie tych nazw. Kierpce.
Our turret has been destroyed.
Dżunglę przeciwnika trochę byśmy porobili.
Aha, to i od lewej będzie nam przechodziła na bank. Eudora zaraz. Jednak nie. Ile ona ma punktów życia? Full. Dobra, to nie ma co się tutaj czaić. Na nią.
Our turret has been destroyed.
Ach, kocham to. Dobra.
An enemy has been slain.
Się tukłem się tam. Pod żółwiem. Dobra, zbudujemy już te pełne buty. No, build tak na szybko wybierany.
An enemy has been slain.
Okej. Klasa przedmiotów to smok. Dobra, to sobie budujemy na priorytecie.
Has been slain.
Okej, krabik.
Initiate retreat.
Dobra, dawaj, robimy to.
Our turret is under attack.
Mamy ją, mamy ją, brawo. Super teamfight. Czas, ja sobie zrobię kraba. Oj, na milion padła wieża. Niedobrze. Ogólnie jakbyście spojrzeli, utrata wieży na midzie jest najgorsza, ponieważ najbardziej nam skróca pole gry, jeżeli chodzi o dżunglę.
Slain.
I nie tylko. O!
Killing spree. The enemy has slain the turtle.
No. O, ale zepsułem. Dobra, spadamy.
Your team destroyed a turret.
Ho, ho, ho! To używienie teraz uratowało nieźle dupę. Powiem, że przydałby mi się tutaj ktoś. Ja bym sobie wtedy cofnął. Kurczę. Dobra, po mnie. Ale odwaliłem teraz.
Has been slain.
Ale nie chciałem właśnie oddać wieży za darmo. Ale z drugiej strony dałem wieżę za darmo, jeszcze straciłem czas gry. I po prostu wyfidowałem przeciwnika. Mm, no, ciężki mecz, chyba niestety nie będzie. Arcymistrza. Nie wygląda to najlepiej. Kurde. Zmarnowałem na ulti, nie lubię tego.
Mega kill.
Jest. Mgnięcie, w razie czego jest jak uciec. Może udałoby się odpuszować tego topa. Niestety na tych niższych rangach, tak jak teraz, ta gra jest bardzo chaotyczna.
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
I tak wiesz, <laughs> przy każdym meczu sobie mówisz, nie, będę grał defensywnie, tutaj z tyłu, na spokojnie.
Our turret has been destroyed.
W endgame'ie tutaj będziemy szarżować, ale <laughs> nie, rzadko kiedy to tak wygląda z mojej strony, niestety. Aczkolwiek już...
An enemy has been slain.
Dobra, zrobimy go? Mamy go.
Slain an enemy.
Pyk.
Turtle resurrecting soon. Our turret is under attack.
O, jeszcze nie trafiła. Super.
Killing spree.
Mają go. Bardzo mi się to podoba. Pokémon nie, zrobimy tak. Trochę punktów życia zregenerować.
An ally has slain the turtle.
No, dawaj. Dobra. Puścił tym minionem troszkę do przodu i robimy kraba.
Your team destroyed a turret.
Taki jest plan. Dobra, obrona fizyczna. Wzmocnijmy się trochę. Ponieważ w ogóle jesteśmy jedyną jednostką, która może...
Monster kill. An enemy has been slain. Shut down.
która ma papiery na to, żeby tankować.
Launch attack. An ally has been slain.
A właśnie zauważyłem, że mało, mało ludzi w ogóle lubi Mobile Legends grać właśnie typowymi po prostu fighterami, tak?
Ally has been slain.
Jak już to zabójcy albo właśnie dystansowi, typu Marksman Mag.
Initiate retreat.
Zresztą ja mam tak samo. Marksman Mag. Swojego czasu jeszcze na tym starym koncie Odettą uwielbiałem też nią grać, świetnie mi się nią grało. Ją właśnie tam wbiłem pierwszego epika. Okej, tutaj dżunglę ktoś robi. O kurde.
You have slain an enemy.
Ale uciec nam się <laughs> chyba już nie uda. No właśnie. No ale nie za zero chociaż. U, dwadzieścia osiem sekund do odrodzenia. Ale wygląda to trochę lepiej niż kilka minut temu. Patrząc tutaj na naszą minimapkę. Sobie ją powiększmy. Kilka wieży tutaj przejęliśmy.
O, top jest na zero, mid chyba też, ale ta wieża już ledwo stoi. Także słabo. No i bot tutaj przegrywamy jedną wieżą. Dobra.
Resurrecting
Do boju. Dziesiąty poziom. <laughs> No i padła wieża.
Our turret
Tak jak mówiłem, ta wieża właśnie już miała praktycznie zero. Także tak to się musiało skończyć. Lord przez nikogo nie robiony. Jak na razie. Te minionki porobimy. I Trapsza mnie powinien czasami zaraz pojawić. O, właśnie.
Ally has been slain.
Dobra. Teraz to chcę budować. Zaraz cały przedmiot będę mógł kupić, z tego co widzę. O, właśnie. Dobra.
An enemy has been slain.
Weźmy sobie teraz przeklęty kask. Mam Balmuda.
Team destroyed a turret.
Zrobimy... Nie. Tak.
Launch attack.
Dziesiąty poziom.
Under attack.
To tak ledwo wbity. W pół do dwunastej już można powiedzieć.
Shut down.
Skoczymy, super.
An enemy has been slain.
Jeszcze raz miniony na górze. I będę chciał już schodzić do teamfightu na mida. Bo widzę, że tamten teamfight się kreuje. Ale tutaj koledzy ogarniają. Podoba mi się to. Zerknijmy. Czysto. Dobra, jeszcze raz. Ogólnie puszuję ten minion, dlatego że chcę tutaj na dżunglę wejść. Dobra, zabrał się będziemy bić, ale...
Your team destroyed a turret.
Nie, ja coś czuję, że na jedenastym poziomie już może być całkiem mocna. Jeszcze ma reda, z tego co widzę. Ja sobie reda. Kreuje się jakaś walka. Dobra, robimy to. Oj, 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 ale szybko spłynął kolega. Dobra, dawać tu do topa.
Launch attack.
Nie, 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 oni tutaj zeszli. Dobra, przyjmuję. Zaczęliśmy robić to grupmy. Oni tu będą wjeżdżać na bank zaraz. No właśnie, już podchodzą. No szybciej, szybciej, szybciej. Super, spłynął. Wchodzimy. Pyk. Dobra, nie może nam uciec.
You have slain an enemy.
Udało się. Super. Wykończeni, super, ale jeden już wstał. Musiał być wcześniej pokonany. Dobrze, idzie środkiem. Potrzebujemy więcej punktów życia. Przy okazji tarcza, tarcza, tarcza. Super. Tam jest sama Silvana, czy mi się wydaje? Silvana leci do zera.
Ally has been slain.
Niestety.
Launch attack! An enemy has been slain.
No, dwa sieknięcia dosłownie.
Double kill.
Super. Przytankuję teraz troszkę.
Team destroyed a turret. Triple kill.
Bomba. Again, rzucam tutaj jeszcze żywienie. Brawo Lesley, duży damage. Tutaj nasi miniony się biją. Robią wieżę, bomba. Bardzo mi się to podoba. A ja cały czas <laughs> się powtarzam.
Your team destroyed a turret.
Ale naprawdę wygląda bardzo dobrze. Arcymistrz chyba będzie wbity w tym meczu.
You destroyed a turret.
Jest ogólnie pierwsze podejście do arcymistrza.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
Okej.
You have slain an enemy.
Weszła tarcza. Padł jeden przeciwnik.
An enemy has been slain.
Okej, kończymy to.
Enemy has been slain.
I mamy to. Mecz wygrany. Pierwszy mecz na Balmudzie. Mecz e, średnio udany, mógł być lepszy. Niestety, jak to ja w early game'ie padłem. Z dwa razy chyba, trzy. I arcymistrz wbity. Powrót króla. Dokładnie tak. Dokładnie tak. No, jak pierwszy mecz na Balmunda taki sobie. No. Tak jak mówiłem, w early game niepotrzebnie tutaj po... Zginąłem kilkakrotnie. Dobrze, kolegom podziękujmy za grę. No i tutaj Polacy w miarę się spisali, szczególnie tutaj Szczepuś. trzynaście dwa jedenaście. Super. Jak tutaj wygląda? Silvana przyjęła lepszy damage niż ja. Bardzo mało damage'u zadałem. Ale ja tak naprawdę dopiero się rozkręcałem, tak? Jeżeli chodzi o D P S.
Dobrze, bardzo dziękuję, że byliście ze mną podczas mojego pierwszego meczu na Balmudzie i pierwszego wbić, pierwszy raz wbiłem arcymistrza. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.